Witam Was serdecznie, moi drodzy, na kanale Niech to szlak. Ja jestem Niech to szlak, a to jest seria filmów Król Gór, czyli filmów, w których wspólnie zdobywamy koronę gór Polski. Dzisiaj znajdujemy się w Górach Opawskich i będziemy wchodzić na Biskupią Kopę, która ma osiemset dziewięćdziesiąt metrów nad poziomem morza. Znajdujemy się pomiędzy Jarmułtówkiem a Skrzy-, Pokrzywną, gdzie znajduje się taki oto parking, na którym możecie, darmowy podkreślam, na którym możecie zostawić swój samochód i stąd wyruszyć na najwyższy szczyt w Górach Opawskich. Tam za moimi plecami znajduje się też taka duża wiata, w której możecie się schować przed słońcem albo przed deszczem. I tam też wisi taka poglądowa mapka okolicy, więc może przenieśmy się tam, a ja Wam pokażę, jak będzie wyglądała nasza dzisiejsza trasa. Tak jak wspomniałem, znajdujemy się pomiędzy Pokrzywną a Jarmułtówkiem, w tym oto miejscu, na parkingu Polana nad Złotym Potokiem, skąd ruszymy ścieżką przyrodniczą koloru zielonego w kierunku Gaworowej Perci, dalej żółtym szlakiem do domu turystycznego pod Biskupią Kopą i jeszcze fragmencik czerwonym szlakiem, którym dotrzemy na Biskupią Kopę, która ma osiemset dziewięćdziesiąt metrów. Cały ten szlak zajmie nam około dwóch i pół godziny. Ma on ponad pięć kilometrów długości i jakieś pięćset siedemdziesiąt metrów przewyższenia. Po przejściu stu metrów od parkingu natrafiamy na takie urocze miejsce rekreacji. Jest tutaj kilka takich wiatek, w których można się schować od słońca albo od deszczu. Są ławy, ponieważ jest to też tu kapliczka i odbywają się tutaj czasem nabożeństwa. A przede wszystkim jest tu bardzo przyjemnie, ponieważ obok płynie potok, a dzisiaj jest jakieś dwadzieścia dziewięć stopni i na otwartej przestrzeni jest strasznie gorąco, a tutaj czuć taką przyjemną bryzę od strumyka i chłód, który, który, który dają, dają pobliskie drzewa. Pięknie, pięknie, ale my zdobywamy Biskupią Kopę i musimy na nią się wspinać, więc wracamy na ścieżkę dydaktyczną drewnianym mostkiem i ruszamy w tamtą stronę.
Z tego miejsca do Gwarkowej Perci mamy piętnaście minut. Idąc w górę potoku ścieżką dydaktyczną, rozglądajcie się na boki, bo gdzieś tutaj odnajdziecie ruiny skoczni narciarskiej, która została e, zbudowana w tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku e, dzięki staraniom Norwega, który mieszkał tutaj w okolicy, i Stowarzyszenia Górskie, Stowarzyszeniu Górskiemu. E, ta skocznia była jedyną skocznią na Górnym Śląsku i na jej otwarcie przybyły tysiące osób. Można było na niej skakać na odległość czterdziestu metrów. Niestety z powodu e, słabych opadów śniegu i skocznia została zamknięta. W tej chwili jest gdzieś taki próg, z którego skoczkowie się wybijali. Niestety jest dosyć porośnięta teraz ta okolica pokrzywami i krzakami i chyba lepiej poszukać jej na jesień niż w środku lata. No taka ciekawostka, która jest bardzo fajna. Kto by wiedział, kto by myślał. Jak widzicie, można spotkać tutaj różnego rodzaju zwierzęta w lesie. Najlepiej, jeśli spotkacie zaskrońca albo żmiję na ścieżce, zostawcie ją w spokoju, ona sobie odejdzie, nie przeszkadzajcie jej. Ona jest u siebie w domu, wy jesteście gośćmi. Przechodzimy na drugą stronę potoku drewnianym mostem, ponieważ zbliżamy się do atrakcji na tym szlaku, czyli do Gwarkowej Perci. Gwarkowa Perć to jest nieczynne wyrobisko, które powstało w tysiąc osiemset dwudziestym roku. Ma powierzchnię tysiąc dwieście metrów kwadratowych i było czynne do tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, czyli do początku wybuchu drugiej wojny światowej. Wydobywano tutaj łupek, potocznie nazywany dachówkowym. Wykorzystywano go w budownictwie, między innymi do budowy dachów oraz do tworzenia fundamentów. A w pobliskiej sztolni, która już jest nieczynna, w której wydobywano jakieś e, cenne minerały, obecnie zamieszkują nietoperze. Gwarkowa Perć, teraz nieczynna, służy jako atrakcja turystyczna e, i daje taką namiastkę wysokogórskiej wspinaczki. Nie dziwię się, bo wygląda to naprawdę rewelacyjnie. Chodźmy.
Pamiętajcie, korzystając z drabinki, trzymajcie obie ręce na poręczach i stawiajcie krok po kroku po szczeblach, tak żebyście czuli się stabilni i bezpiecznie. Nie wygłupiajcie się, nie śpieszcie. Drabinka jest naprawdę bardzo wysoka, można z niej spaść. A jeśli ktoś z Was będzie miał problem z tą wysokością albo będzie czteronożnym pupilem, można skorzystać z alternatywnej ścieżki, która prowadzi tutaj takim S-em floresem do góry. Jest dużo łatwiejsza i na pewno bezpieczniejsza. Uwaga, urwisko. I jest naprawdę urwisko. Znajdujemy się teraz na dnie piekiełka. To jest nieczynny kamieniołom, w którym wydobywano łupki. W dziewiętnastym wieku wierzono, że w tym miejscu znajdują się wrota do piekła. Po wrotach nie ma śladu, ale nazwa została. Nad piekiełkiem niebieski szlak z żółtym się rozchodzi i teraz będziemy wędrować taką szeroką, szrutową drogą, która się nazywa Ameli nad Anusią. Ta droga prowadzi do schroniska. Zajmie nam to jakieś godzinę dwadzieścia minut. Jest szeroka, wygodna. Bardzo często osoby z dziećmi wybierają tą drogę jako tą właściwą, którą chcą zdobyć schronisko, a później wejść na szczyt bohatera dzisiejszego odcinka. My idziemy tam.
Żeby nie było za kolorowo, to musicie mieć świadomość, że zostało nam jeszcze dwa kilometry do przejścia i czterysta metrów do przewyższenia, co oznacza, że w którymś momencie zacznie się pod górkę. Docieramy na plac Paula Langego. Jest to były burmistrz pobliskiego Prudnika, który zarządzał nim na początku dwudziestego wieku i w tamtym czasie Prudnik się najbardziej rozwijał. Miał on też bardzo duży wkład w rozwój turystyki tutaj wokół e, Biskupiej Kopy i był pomysłodawcą schroniska, które jest tam na górze, do którego zmierzamy. A tutaj jeszcze za chwileczkę będzie taka rzeźba wędrowca, który właśnie wskazuje drogę do schroniska. A za moimi plecami kapliczka. A nad moją głową słońce, które pali dzisiaj niemiłosiernie. Ale na całe szczęście droga póki co prowadzi przez las, w którym jest przyjemnie. Dobra. Ruszajmy. Trzeba przyznać, że końcóweczka, ostatnie dwieście metrów, daje trochę w kość, ale przed nami już schronisko i krótka przerwa. Uff, nareszcie. Górski Dom Turystyczny pod Biskupią Kopą powstał w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku i jest jedynym tego typu schroniskiem tutaj na terenie Gór Opawskich. Cieszy się dużym powodzeniem. Jest tutaj aż pięćdziesiąt miejsc noclegowych i mieszka tu ewidentnie jakiś ktoś, kto kocha rzeźbić, bo wszędzie dookoła są takie ogromne rzeźby.
Taka ciekawostka jeszcze. Kiedyś schronisko było postawione między drzewami, ale z powodu epidemii kornika drukarza, który zniszczył drzewa dookoła, teraz jest na otwartej przestrzeni. Od schroniska na sam wierzchołek Biskupiej Kopy będziemy już szli czerwonym szlakiem około dwudziestu minut. I ten czerwony szlak to jest główny szlak świętokrzyski, który ma czterysta czterdzieści cztery kilometry długości i swój koniec lub początek ma w Prudniku, czyli Biskupia Kopa jest pierwszym lub ostatnim wzniesieniem, na który trzeba się wspiąć, żeby rozpocząć lub zakończyć ten szlak. Biskupia Kopa zdobyta. osiemset dziewięćdziesiąt zero albo jeden, w zależności od e, map, wysokości nad poziomem morza. Tada! Musicie wiedzieć, że Góry Opawskie są uważane za najdalej wysunięte na wschód e, pasmo gór należące do Sudetów. Tak naprawdę część tych gór, a właściwie ich większość, leży po czeskiej stronie, jak na przykład szczyt. Ale pomimo tego szczyt uważany jest za e, szczyt w koronie gór Polski. Ciekawostki e, historyczno-przyrodnicze związane z tym miejscem, e, o których mogę Wam opowiedzieć, to na przykład skąd się wzięła nazwa tego regionu. A było to tak, dawno, dawno temu piękny i bogaty władca Węgier, nie wiem czy był piękny, ale na pewno był bogaty, skoro miał taki gest, podarował e, tę ziemię biskupom wrocławskim i stąd na przykład pochodzi nazwa Biskupia Kopa. Tam za moimi plecami jest jeszcze wieża widokowa, która została postawiona w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym ósmym roku. Wcześniej w tym miejscu stała taka jakaś piramida drewniana. Tą wieżę postawiono dla, na cześć cesarza, e, cesarza Austro-Węgier Józefa Franciszka, a może Franciszka Józefa, a może ich było dwóch, tego nie wiem. E, Ma ona osiemnaście metrów wysokości i z jej wierzchołka możecie sobie tutaj patrzeć na piękne okolice, które tutaj ciągną się i ciągną. Wejście na tą wieżę kosztuje, co prawda wieża stoi po czeskiej stronie, więc trzeba płacić w koronach, ale ponoć można zapłacić też pięć złotych, żeby tam wejść. Jeśli chcecie sobie przybić pieczątkę na szczycie tej wieży, to szukajcie tej pieczątki właśnie tutaj wewnątrz przy wejściu. Jeśli tam nie będzie, to musicie zejść do schroniska i ponoć w schronisku jest pieczątka, to możecie sobie przybić. I jeszcze taka ciekawostka dla wszystkich miłośników czterech kółek. Tutaj te okolice czeskie to ponoć jakieś wymarzone tereny dla e, grawerowców. E, czyli taki, co, grew, co marzą w zeszytach. Nie, to żartuję. To dla tych, którzy takich rowerów, e, <laughs> grawerów. No, więc to chyba byłoby na tyle. To co? Jeszcze idziemy przybić pieczątkę, nie? To chodźmy.